Organizatorem chrzanowskiej debaty była Miejska Biblioteka Publiczna, która jako jedna z 50 takich placówek w całej Polsce włączyła się w akcję Wolność, czy czujesz to? Jej pomysłodawcą jest wydawnictwo Zysk i Spółka, Fundacja Forum Obywatelskiego Rozwoju oraz Fundacja Rozwoju Społeczeństwa Informacyjnego. Celem spotkania było pokazanie młodzieży licealnej, że wolność ma wiele perspektyw.
Młodzi ludzie nie zastanawiają się nad tym, czym jest wolność tak naprawdę. Zresztą nie ma się co dziwić, my też rzadko zastanawiamy się nad tym, mówiąc szczerze. Wolność to dla nich przede wszystkim, tu zdziwiłam się, padło słowo, że jest to także obowiązek, co myślałam, że takiej odpowiedzi jednak nie będzie. Oczywiście były też głosy, że jest to możliwość robienia tego, co się chce, wolność słowa, wolność wyboru.
Jak się okazuje, trudno w pełni zdefiniować pojęcie wolności. Nie jest nią tylko swoboda, możliwość wyrażenia siebie czy brak ograniczeń ze strony władzy. Wolność nie jest także tożsama z robieniem wszystkiego, czego się chce, bez żadnych ograniczeń. Wolność to możliwość wyboru, która nakłada na człowieka również obowiązki. Takie, by swoją wolnością nie ograniczać swobód drugiego człowieka. Właśnie szeroko rozumianemu pojęciu wolności została poświęcona debata oksfordzka w Chrzanowskiej Bibliotece. Wzięło w niej udział kilkudziesięciu uczniów z drugich klas szkół średnich.
Zaprosiliśmy młodzież z drugich klas liceów. To była młodzież z drugiego liceum ogólnokształcącego w Chrzanowie i z liceum w Sierszy. Ale także zaprosiliśmy wirtualnie młodzież z zespołu szkół w Libiążu. Ona taki krótki filmik na temat tego, czym jest wolność, zrobiła dla nas. Ten filmik puszczaliśmy pod koniec naszego spotkania młodzieży, która uczestniczyła w debacie.
Uczniowie mieli do wyboru kilka tematów debaty. Zdecydowali się na cisza nocna powinna zaczynać się od godziny 21. Dwie czteroosobowe drużyny wcieliły się w rolę obrońców oraz przeciwników tej tezy. Po kilkudziesięciominutowej debacie publiczność jednogłośnie zdecydowała o zwycięstwie przeciwników wydłużenia ciszy nocnej. Relacja z debaty zostanie wysłana na konkurs. Jury wybierze trzy najlepsze. Nagrodą będzie możliwość zorganizowania spotkania z byłym ministrem finansów i prezesem NBP Leszkiem Balcerowiczem.